Jesteśmy gotowi do startu drugiej części.
No bo nie wiem, czy nie ma dyskusji na temat właśnie numeru, bo widzimy jeden, jeden piłkarz w ogóle już nie ma numeru.
Tych koszulek, tak. Dokładnie widzą to Państwo w tej chwili. Jefticz ma, Jefticz ma chyba flamastrem w ogóle.
Abildgaard chyba wydaje
A, no tak, Begić czwórkę. No nie wiem, czy to jest flamaster.
coś nieprawdopodobnego.
No ale jeżeli to jest dopuszczone przez sędziego, no to nie ma dyskusji, natomiast mam swoje wątpliwości. Oczywiście są też numery na spodenkach i one przynajmniej nie odpadają, ale no to rzadka sytuacja.
Nie, nie, ale...
Widzą Państwo, Uremowicz. Tak, to wygląda, że to jest po prostu flamastrem napisane. No, dokładnie, widzą to Państwo teraz w zbliżeniu. Niesłychana historia. Organizacyjnie Rubin Kazań, tak można od dzisiaj mówić.
Nie, <laughs> tego jeszcze nie widziałem.
Przyznaję, że też.
Ciekawy jestem, czy piłkarze Rakowa będą wymieniać się koszulkami po meczu. No ale jakiś drugi komplet chyba mają, no przecież nie przyjechali w jednym komplecie.
No, proszę Państwa, nie możemy zacząć drugiej połowy spotkania.
No to mała kompromitacja. Rubina, tak to trzeba powiedzieć.
Zdecydowanie mocne słowa, ale uprawnione. No, mówimy o jakichś absolutnych podstawach. Odpadają nazwiska, litery z nazwisk. Teraz Uremowicz, co będzie grał w koszulce innego zawodnika? No, proszę Państwa, sporo będzie żartów z tej sytuacji. Dlaczego akurat Uremowicz nie może grać z piątką? Ze trzech innych ma namaziane te numery.
No widzimy, że najbardziej zaangażowany trener Slucki.
No ale tak, on mówi po angielsku, więc dogaduje się z sędzią João Pedro Silva Pinheiro. Coś mu tam tłumaczy. Nie wiem, to jest trzydzieści pięć, może tę trójkę oderwą <laughs> i ta piątka jakoś się będzie trzymała.
Kiedyś były takie...
Spróbujmy podsłuchać, Kaziu.
Yes,
Jaki jest problem, pyta Uremowicz. Nie do końca słyszę, jakie są ustalenia.
You have the shirt. Number four. Where is the other?
A, to i tutaj wyraźnie, numer cztery, pięć, dziesięć i dwadzieścia osiem. Muszą się znaleźć koszulki rezerwowe i koniec. No nie można sobie grać w takich, które mają narysowane flamastrem.
numery, bo tego po prostu nie widać. Poza tym no jakieś zasady muszą być zachowane. Natomiast ciekawi mnie, jeżeli jest ta rezerwowa koszulka, to dlaczego ona się w przerwie nie pojawiła, tylko namalowali sobie flamastrem te numery.
Faltam cinco, dez e vinte e oito. The old ones is better than this. This is right. This is the, with the rain we lost the numbers.
No nie, to nie jest śmieszne, tak mi się wydaje, ze strony trenera Sluckiego.
No Leonid Słucki na pewno ma problem, z którym się nie spodziewał, że się będzie mierzył.
But this is, I don't know what's happened to the, this is first time. It's like
Kiedyś były takie...
Pierwszy raz tak się dzieje, mówi Leonid Słucki.
<laughs> Może to te koszulki, to kiedyś były takie numery i używało się żelazka do tego, żeby ten numer przykleić na koszulkę. Może właśnie w ten sposób e, te numery były naklejane.
Number ten. Десятый.
Muszą wyjść w koszulkach z normalnymi numerami zawodnicy.
No ale są te rezerwowe, jak widzimy, koszulki, więc
Tak, no właśnie. Dlatego kompletnie nie rozumiem tych kwestii organizacyjnych, że, że tak, a nie inaczej postąpili ludzie odpowiadający za sprawy techniczne w zespole czwartej ekipy rosyjskiej najwyższej klasy rozgrywkowej. No to dwudziestka ósma, ojej. Ta piątka to długo nie przetrwa. Zastanawiam się, jaki to może mieć wpływ na piłkarzy Rubina i na piłkarzy Rakowa, bo, bo wiadomo, że długo rozgrzewają się teraz dobre pięć sześć minut więcej niż spodziewali zawodnicy Marka Papszuna, natomiast no, czy zawodnicy Rubina mogą być jakoś zdeprymowani taką sytuacją, Kaziu, jak sądzisz?
no nie wiem, kto będzie zdeprymowany, natomiast no, skompromitowali się tutaj piłkarze i chyba klub Rubina, bo no, takich rzeczy być nie powinno.
Bo piłkarz to jest raczej niewinny, wiesz, to raczej ci, którzy odpowiadają za, techni- za techniczne sprawy, no to...
No też prawda, też prawda, masz rację, tu za daleko poszedłem.
Ale, ale rzeczywiście ten kierownik drużyny to, to nie wiem, czy utrzyma jutro pracę. A i także firma, która dostarczyła koszulki Rubinowi, raczej nie może się spodziewać następnych kontraktów. No ale jesteśmy wreszcie gotowi do rozpoczęcia drugiej części przy stanie zero do zera.